Proszę się przedstawić z godności, kto prowadził studniówkę SMS-u 2023.
Studniówkę szkoły ZSOMS w Raciborzu prowadziła Zuzanna Madej.
I Marcin Wręczycki.
Pięknie. Jak się czuliście Państwo właśnie w tej roli? Troszkę widzę lekko potu tam przybyło na skroni, więc chyba nie było tak do końca łatwo.
Z pewnością ogromny stres z powodu chęci, jednak żeby to wyszło wszystko jak najlepiej tylko mogło, ale na pewno jest to budujące przeżycie gdzieś, które może się przydać w przyszłym życiu, w dorosłym życiu, więc jestem dumny z tego, że mogłem wziąć w tym udział i bardzo jestem zadowolony z mojego występu, nawet jeżeli były mniejsze lub większe potknięcia.
Chyba nie było. W ten sposób Pan przeszedł do historii. Jak partnerka się czuła właśnie jako ta pierwsza dama w tym momencie balu maturalnego?
No, dzięki Marcinowi udało nam się stworzyć dobry repertuar i myślę, że każdy był zadowolony. Udało nam się pana dyrektora zaskoczyć, także było bardzo udane.
To jeszcze do pytanie do Państwa, czy już myślicie o tym, co będzie za 100 dni po maturze, jak Wam oczywiście dobrze pójdzie? Czy już macie sprecyzowane plany na to, co dalej?
Na pewno zdać prawo jazdy.
Okej. A u Pana?
Powiem tak, tyle miałem ostatnio na głowie w stosunku właśnie tego występu, który dzisiaj mieliśmy okazję wykonać, że nie myślałem przez ostatni miesiąc nad tym, co będę robił za 100 dni.
W związku z...
Więc chyba czas jednak się teraz zacząć tym zastanawiać.
To tylko krótsza perspektywa, co będziecie tutaj robić Państwo, jak zamierzacie spędzić tę noc?
Dobrze się bawić.
Tak, żeby było na pewno niezapomnianie.
Pięknie, super, bardzo dziękuję.
Również dziękuję.